Ty chcesz się ze mną, dzieciaku, bić? <laughs> A! Ała! O! Ała! O, czekaj. Zaraz ci przyłożę. O! O! Ała! Ach, dobra, dam sobie radę. I ty chciałeś ze mną zadzierać, co? No, dzieciaku. A. No. Co mam kości to. Dobra, chyba idę. Dobra, postrzelony. Teraz ci będzie boleć jego ciało, tak jak mówił pan szef. Dobra. I. Jak już tak będzie cierpiał, no to trzeba go zablać. Nie będę nam zabierać wojska, idę. Zabieramy go. Gdzie jest nasze wojsko, co? Gdzie ono znikło? Gdzie ono jest? Co? Hmm? Może wiesz? Co? Nie muszę strzelać. Hmm? Jesteś bezużyteczny. Dzieciaku. No. Mimo że nie mam ręki, to się opłacało. Ej, przyczepiłeś do mnie swój kawałek kamizelki. No i co zrobiłeś? Zepsułeś mi kamizelkę, ha? A i ty też. Siadłem na wojskowego, już teraz musimy. Kium. Lata mijają, mijają. A to wszystko jest. O kurde, ten młotek wygląda porządnie. Myślę, że będzie porządny. Jezu, jakie to ciężkie. Idę tego ochroniarza i zabiorę. O! A! Przenieś się. O! Dobra, zabrałem mu czapkę. Teraz trzeba wejść do hotelu.
Nie chcę słuchać waszych nędznych bredni.